Cześć, tu Justyna i z kanału Sebastyczny, z kanału dedykowanego rodzicom dzieci niepełnosprawnych, tak jak u nas jest to autyzm i niepełnosprawność intelektualna.
Sebastian.
U nas śnieg, zima w pełni, naprawdę zimno, więc wróciliśmy do naszego zwyczaju karmienia ptaków, i czyli dokarmiania ich poprzez dawanie różnych smacznych rzeczy do karmnika, tak? Powiedz, co będziemy dzisiaj dawać naszego karmniczka?
Masło, szmalec, smalec,
To nie jest masło. Smalec. Bardzo ciężko było ten smalec dostać, tak żeby nie był solony, żeby to był taki czysty po prostu tłuszcz dla sikorek. No i wreszcie nam się udało. Co tu jeszcze mamy?
żurawina, orzeszki, dynia, rodzynki, słoneczny, kasza.
Słonecznik i kasza. Wszystko tak jak mówiłam. Niesolone, niewędzone, takie, żeby było zdrowe dla ptaszków i żeby im nie zaszkodziło przede wszystkim, bo to wtedy żadna dla nich przysługa, jeżeli zrobi im się krzywdę.
Słonecznik?
My sobie oczywiście nasz karmnik daliśmy do domu, tak żeby go znowu wyczyścić, wymyć, uzupełnić i za chwilę damy go za okno, tak żeby służył ptakom. No i dopóki będzie taka pogoda jak teraz, na pewno będziemy coś tam do niego dokładać. U nas głównie są sikorki, gile, wróbelki, czyli takie ptaszki pospolite tutaj w naszej okolicy. To co, dajemy do karmnika?
Tak.
No dajemy. Pozdrawiamy Was w takim razie i my tutaj dokarmiamy nasze ptaszki.